Witamy! Dzisiaj reagujemy na największych idiotów w pracy, czyli śmieszne wpadki. Oczywiście link do tego filmiku będziecie mieli w opisie.
Oczywiście.
Będziecie mogli sobie sami obejrzeć.
A ja mam jeszcze dobry pomysł, co jeszcze zrobić.
Co?
Żebyście widzieli ładnie ekran, to możemy to...
O właśnie. No.
Pyk, tak.
O no, dobry pomysł.
Pyk, tak, o. No dobra, niech tak będzie.
Dobra, no to możecie, no, jeżeli chcecie, to zostawcie może łapkę w górę.
Dobra. Dobra, oglądamy.
Dobra, zaczynamy.
Co tu się dzieje?
Tutaj widzę traktorem, chcę wyjąć samochód.
Aha, czyli ktoś po prostu...
O ja!
O ja, G, G.
O nie! O nie!
O nie.
No to pojechało. Chyba tego nie wyciągnął już.
O ja pierniczę.
O, najgłupsi ludzie w pracy.
No. Oczywiście ten filmik będzie w opisie.
Tak, no.
Co?
Co no?
On przewiercił rurę kranu.
Jaki kretyn. O kur...
Ja nie mogę, co? Ja pierniczę.
O nie! O nie!
Nie.
Nie! Nie!
Nie mogę. Ja.
Powinniśmy robić to bez głosu. No nie, no bo jak ktoś to użył w filmie, to znaczy, że jest bez tych.
Co?
Co on zrobił?
Ej, co? On specjalnie chyba teraz sprowokował go, że niby przeszkadza mu dać. O nie, o nie.
Aha! Co jest?
<laughs>
Trochę wieje. Nie. To jest tragedia.
Co?
Co jest?
On tego nie zauważył?
Au.
Oj, oj, nie wydostanie się zaraz. O ja pierniczę.
Ała.
Oj, kto to jest? To pingwin?
Co jest?
Statek, kurde, ptak przecumował statek, ja nie mogę.
O nie. Żyje. Nie wywalił się.
To fajnie. To fajnie statek przysumować. Nie wiem.
To się zapadnie na niego. Coś się na niego zapadnie. No właśnie.
O ja się.
To mogło być niebezpieczne.
Te cegły muszą spaść teraz.
Te cegły spadną, no.
Jak tak nie będzie, to...
O nie, to tym czymś też wywalą.
No.
O, leci.
Ojej! O ja!
O ja! Wszystko.
Wszystko poszło.
O kurde. No nie, dobra, jedna została już. Wywali się. Wywali się jak nic.
To jest, o, trzyma jakieś szkło. Co? W ręce mu pękło?
Jakim cudem? Jakim cudem to się wydarzyło?
W ręce mu szkło pękło.
Powiedzmy, że się podpali. O! Ej, czujnik dymu!
Czujniki!
Czujnik dymu zaczął działać i... O ja!
Wywali się.
Nie, złamie się ten...
Albo złamie to, no. Aha.
Nie, ale to nie wiem, co to było.
Poszło?
Бухишь ты.
No coś się rozwala.
O! <laughs> Ja cię kręcę.
Ktoś to kamerką samochodową nakręcił.
Ale to jest w środku pojazdu, to się dlatego.
No tak. Bo ktoś tam co siedział, nie? I nagrywał.
Oj, <gasps> ja pierni...
Ja, o nie.
Co? Tak się w ogóle da? Nie, co?
Jak się kitra. O kurde. O kurde, przecież tam jest! Nie!
O ja. Ręce trzeba zaciągać.
No właśnie.
Czemu oni niszczą basen?
Z tego jest najwięcej tych takich bekowych filmików.
O ja
<laughs> Ile to?
On ma zalane teraz.
4 minuty jeszcze.
Aha.
Nice.
A, próbują zatrzymać. Bo się... Coś się włączyło chyba. Już się chce zatrzymać, jakiś tempomat.
O kurde.
O ja cię, to będzie mocne.
To będzie głupota jakaś. Co?
Telefon? Ej, telefon się wybuchł. Co się stało z tym telefonem?
O.
Ale rzucił czyli butelkę.
O!
O, ja.
<laughs> Ale o nie!
O, żyje.
Coś szklane chyba było, bo słychać jak się...
Kara.
O, to słychać. Linia lokowania produktu najgorzej.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie!
No to koniec.
Aha.
O, się.
Oj, połamię sobie to.
<laughs> A jak się wywalił, co jest? Nie ocenię tego.
O ja Co oni zrobili?
No rura pękła.
No ale jak oni to zrobili, no? Co oni robili, że rura pękła, no? Ja Nie!
Nie!
Nie! O ja!
Kto, co? Ktoś tam był?
No był przecież. Jechał do tyłu.
A nie!
O nie.
Aha, aha.
O! Ja nie mogę.
Jak to super wygląda! O kurde, ustań.
O, ja nie mogę. Co? Jak to? Ja pierniczę.
Co jest?
O nie. O, ale przykro. Silnik. Silnik do Ferrari. To jest mega ciężkie.
No. Wywalam się, nie?
Czy oni naprawdę to
Sam?
Albo to się ładnie. A to uniósł? Nie, on to wywali.
Wywali się, no. Ej, co?
Co? Uniósł to. Nie, przewali się. No i krzywo, krzywo. Wali się, wali, wali, wali.
Nie, na samochód!
O ja pierniczę.
O kurde. Jaki cały rozwalony, nie?
Telewizja.
Wy. O nie!
O nie, nie. To się rozjedzie przecież. To się rozjedzie. Nie ma szans, że to się nie rozjedzie. No właśnie.
Oła!
Mówiłem.
Ała, to musiało boleć.
Mówiłem.
To będzie się kończyć zaraz, no.
Ja. Oni wpływają do...
Wywali się. Wywali się.
Nie, silnik, silnik, ej, silnik.
Ej, co jest?
Nie wiem. To jest tutaj. Rozwali jakiś... Karton. Co?
Co on robi?
Okej.
No, zostaw suba oraz lajka, no.
Tak.
Dobra, my wam damy link do tego filmiku. W sumie nie rozumiem, o co chodziło.
W opisie. Damy mi.
Dobra, no to dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego odcinka.
Jeśli chcecie więcej, to dużo łapek w górę.
Tak, właśnie. Do następnego odcinka, pa pa!
No, może